No ogólnie na arenie Berserkerów ósmej edycji odbędzie się dużo ciekawych pojedynków. Ja osobiście najbardziej czekam na występ Maćka Różańskiego, no bo jeszcze do tej pory jest niepokonany, naprawdę. Sparuję z nim, trenuję na każdym treningu i jestem zachwycony tym, co on po prostu robi i bardzo mu kibicuję, dlatego właśnie zależy mi, żeby zobaczyć jego pojedynek najbardziej. Ale oczywiście cała reszta też na pewno będzie bardzo dobrze przygotowana, dadzą z siebie wszystko i każdy pojedynek naprawdę będzie wart tego, żeby go obejrzeć. Tego jeszcze do końca tak nie wiem, no na pewno będę pomagał wszystkim w szatni, na pewno też będę pomagał w narożniku, a jak to tam się ustali u kogo czy coś, bo to jeszcze do końca nie wiem. Nie będę walczył na tej arenie z tego względu, że jest druga część turnieju. Ja brałem udział w pierwszej części i przyszedłem dalej, więc najprawdopodobniej na kolejnej edycji będzie można mnie zobaczyć, bo finaliści pierwszej części turnieju, tak samo jak i teraz tej, która będzie teraz, przejdą dalej i razem wszyscy się zmierzymy na jeszcze kolejnej edycji, czyli na dziewiątej. 10 października już ósma kolejna edycja Areny Berserkerów. Jest to nasze tak naprawdę święto berserkerów. Jest to wielkie wydarzenie w Szczecinie. Dużo zawodników ze Szczecina walczy, dlatego nie wyobrażam sobie, żebyście tam wszyscy nie przyszli i nie wspierali naszych zawodników. Na pewno chłopacy dadzą się wszystko, będą przygotowani na 100%. Widowisko będzie naprawdę wielkie i mega super, dlatego musicie tam wszyscy być, żeby wspierać naszych i żeby wszyscy zwyciężyli.